Pięć znaków zodiaku, którym trudno jest się zakochać. Piąte miejsce mamy byka, który żeby się zakochać, przede wszystkim poczu- musi poczuć się stabilnie, bezpiecznie, komfortowo przy swoim partnerze, co wymaga czasu, bo on musi go sprawdzić, sprawdzić plusy i minusy, czy w ogóle do tego się nadaje. W tym miejscu mamy tutaj wodnika, który przede wszystkim jest emocjonalnie niedostępny, więc ciężko zdobyć jest jego serce, a gdy już się zdobędzie, to on musi ci zaufać, ale nie tylko ciałem, ale umysłem, duszą, wszystkim. Musi mieć pewność i zakochanie u niego trwa bardzo długi czas. I na trzecim miejscu mamy tutaj pannę, która żeby się zakochać, to najpierw wszystko analizuje, kalkuluje, będzie się dokładnie obserwować, bo ona patrzy na miłość logicznie, nie emocjonalnie. Ona musi mieć pewność, że jesteś warty tego jej zakochania. W miejscu z kolei mamy tutaj skorpiona, który choć jest bardzo intensywny, to on się bardzo powoli odsłania drugiej osobie. Tak samo testuje, analizuje, sprawdza. On musi mieć pewność, że może ci zaufać i może musi poczuć tą głębię emocjonalną, żebyś po prostu się tobie oddać w całości. W pierwszym miejscu oczywiście mamy tutaj koziorożca, który zakochuje się bardzo, bardzo długo, bo potrzebuje czasu, żeby zaufać i miłość traktuje poważnie, jak poważny fundament, więc raczej nie zobaczysz koziorożca z byle kim. To była dla niego przemyślana i długa decyzja i jest ciężko zdobyć ich serce i zakochują się również bardzo powoli, ale jak już się zakochają, to na zabój.